Cześć! Witajcie na naszym kanale Twin Story Vlog. Jedziemy do babci i dziadzia. No już się kończy korek, ale powiem wam, że do bramek na Kraków. Oj, oj, jaki koreczek. Właściwie wjechali.
I dalej na Zakopane Chyżne, także...
Oj, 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 gdzie wy wszyscy ludzie jedziecie? <laughs> Niestety wszyscy tłumy walą na Zakopane. My w każdym razie się wybraliśmy. Nie wiem, czy dziewczynki, no, dziewczynki już śpią. Wjechaliśmy na autostradę. Jesteśmy na czas, tak? Mamy być na czternastą. Wiadomo, nie wypada też być dużo za szybko, żebyśmy tam nie ten, nie przeszkadzali. Mamy być na czternastą u babci, więc na czternastą będziemy. Udało się zapakować, udało się wszystko zrobić, tort się też udało zrobić. Już miałam wczoraj zrobiony, ale dzisiaj go obkładałam jeszcze tą masą cukrową, bo wczoraj jeszcze tak mi dobrze, tak mi dobrze nie zastygł i nie chciałam, żeby to po prostu spłynęło, bo miałam nierówne blaty i musiałam sobie tam, wiecie, kombinować, żeby zrobić ten kształt jak trzeba. No i potrzebowałam, żeby mi to dobrze zastygło, a to coś jakoś tak, nie wiem, lodówka nie chciała chłodzić, więc cały wieczór to się nie zrobiło. Yy, no i co? No i co? Zrobiłam to dzisiaj. Trochę zamieszania mieliśmy, więc dlatego nie nagrywaliśmy dzisiaj już nic w domu. Jedziemy do babci. Tam u babci będziemy mieli imprezę. No i zobaczymy, co tam, co tam, jak to wszystko wyjdzie. Co się...
A, na pewno fajnie wyjdzie.
Na pewno fajnie wyjdzie, oczywiście. Co się uda nagrać, to się, to, to coś tam nagramy, wiadomo, też wiecie, za dużo nie, bo to też nie będziemy gości krępować. Poza tym, wiecie, nie każdy musi sobie życzyć, my też nie będziemy nikogo też stawiać, wiecie, w takiej sytuacji, żeby go pytać, czy on się zgadza, czy nie, no bo wiadomo, e, trudno odmówić, a nie zawsze ma się ochotę występować, więc e, też jakoś tam może pokażemy kawałeczek dziewczyn, ale też nie będziemy za dużo tutaj pokazywać, nie? Więc vlog będzie dzisiaj pewnie krótszy, pewnie nie będzie jakoś specjalnie długi, ale za to pokażemy wam prezenty, jakie dziewczyny dostaną, więc już wiecie, zawsze coś będziecie wiedzieli z tego.
No niestety z prezentami okazało się jeszcze tak, że część prezentów nie dotarła.
Będą jutro.
No, mam nadzieję, że będą jutro, jak nie w poniedziałek.
No bo
Zamówiłem, wiecie co, Pocztą Polską w poniedziałek rano. I sobie myślę, że do środy dwa dni. To jest kurierem Poczty Polskiej, żeby nie było. I oczywiście co?
o naiwności.
No, naiwności. Nie, nie zamawiajcie, jak wam coś na, potrzeba na, na czasie, wam zależy, żeby to przyszło, doszło. Nie, to zdecydowanie nie.
Mateusz był do, dogadany, byłeś ze sprzedawcą i to natychmiast wysłali. Też to w ciągu godziny było wysłane i to w poniedziałek rano.
Tak, no dzwoniłem, że... No, także, także ogólnie... Super, no to dziewczynki podzielą sobie prezenty na dwa dni po prostu i tyle.
No, dostaną w piątek, więc też wiecie, nie ma, nie ma też takiej tragedii. Akurat dzisiaj będzie się dużo działo, a jutro przyjdą prezenty dodatkowe, no to zobaczycie też, co dziewczyny dostały, bo fajny prezent, fajny prezent.
No, jest, jest jeden fajny, no.
Tata wybierał.
Tata trochę przesadził chyba, ale...
No, znaczy moim zdaniem, moim zdaniem tak, nie? Ja, jeżeli o mnie osobiście chodzi, to tak, ja nie jestem zwolennikiem takich dużych prezentów. Ja uważam, że yy, wiecie, ja też jestem bardzo pragmatyczna, jeżeli chodzi o wybieranie prezentów i wszystkiego. Dla mnie zawsze coś, yy, coś praktycznego jest dobrym prezentem. Ja lubię, jak mi się to przydaje, jak ja z tego korzystam, no. Lubię też dostawać takie prezenty, których bym sobie sama nie kupiła, na przykład, nie wiem, jakieś perfumy, których wiecie, albo jakaś bransoletka, co... No co nie poszłabym do jubilera sobie wybrać bransoletki, po prostu, no nie poszłabym. A jednak jak dostanę w prezencie, no to to jest takie miłe. A oprócz tego wszystkie praktyczne prezenty, tak, ja jestem fanem jakichś fartuszków, łapek kuchennych, przeróżnych gadżetów, kubeczków, tak, ja nie ma sprawy, ja się zawsze cieszę takimi rzeczami.
Kubeczków.
Ja lubię, jak jest praktycznie, jak ja z tego sobie zaraz korzystam i w ogóle kocyki, różne rzeczy, mnie to wszystko, mnie to wszystko jara, ja nie mam z tym problemu. No więc... Yy...
No ja wam tylko powiem, że jak mielibyśmy za to sami zasponsorować ten prezent, pewnie byśmy się nie zdecydowalibyśmy się.
Nie, no nie kupilibyśmy tego.
Ale że tutaj dziadkowie się zadeklarowali, że oni dla, dziew dla dziewczynek fundną, tak, no to...
Fundną. A my też już wszystko mamy, wiecie, już i ubrania, już wszystko prosiliśmy, co potrzeba, już akurat tak mamy zawsze z tymi gośćmi, że goście się zawsze pytają, co kupić, więc ja też już bez skrupułów, bo wiem, że sama mam zawsze z tym problem, więc ja bez skrupułów mówię co mniej więcej, więc na przykład mówię, a wiecie co, nie kupujcie zabawek, bo mamy, kupcie lepiej ubrania, jakieś książeczki czy coś tam, więc już też zawsze ktoś mniej więcej wie, na co ma patrzeć. Ja też lubię mniej więcej wiedzieć, yy, yy, co ewentualnie ktoś mógłby dostać, albo wiecie, albo odlatuję z tymi prezentami, yy, kupuję takie rzeczy, które wiem, że ktoś by sobie nie kupił. Na przykład perfumy dla dziesięciolatki. No dziesięciolatka nie pójdzie sobie do Douglasa, nie kupi sobie perfum, ale ja ciocia mogę kupić, więc, e, więc no to są takie tego typu prezenty zazwyczaj. A tak to lubię wiedzieć, czy coś tam praktycznego, co by ewentualnie komu pasowało. Dobra, nie rozgadujemy się już dłużej, nie?
No.
My jedziemy do babci, słuchajcie, tutaj nawet na szczęście korka nie ma, ma być korek w Gliwicach, nie mam przez Gliwice, przez bramki przejeżdżam, ma być dwadzieścia minut korku. No to ewentualnie pokażemy wam, jeżeli coś ciekawego się tam wydarzy po drodze, a jeżeli nie, no to się już widzimy na miejscu.
No, jeszcze chcieliśmy zrobić etola po drodze, żeby było szybciej.
No.
Wiecie, jak teraz etol działa, prawda? Że się przejeżdża, nie ma bramek, przejeżdża się przez bramki i system automatycznie sczytuje dane z telefonu.
Tak. My na czwórce mamy, mamy na czwórce mamy ten przejazd, ale chcieliśmy oprócz tego założyć e-tola właśnie, żeby przejeżdżać.
No ale oczywiście nie możemy sobie potwierdzić danych.
Nie możemy się zalogować.
<laughs>
Znaczy, my mamy profil zaufany, tylko że nie zabraliśmy ze sobą loginów, no bo nie przyszło nam do głowy, bo zawsze się logujemy przez bank. A nie możemy się zalogować przez nasz bank, bo on zawsze występuje, ale tutaj nie występuje. Tutaj występują banki, których normalnie nie ma, bo to mamy też sprawdzone. Więc nie wiem, nie wiem, nie wiem, dziwne to jakieś wszystko, no ale w każdym razie, no już trudno, dobra, poczekamy w tym korku, zobaczymy, może on się jakoś rozluźni, może to jest jakieś chwilowe też, nie?
No, może się jakoś to uda.
Może nam się uda jakoś, no dokładnie, dokładnie, żebyśmy się też za bardzo nie spóźnili.
Troszkę boczkiem, boczkiem.
No dobra, no to trzymajcie się i do zobaczenia później, pa pa! Gdzie my już jesteśmy u babci? Tak wygląda tort dla dziewczynek, proszę bardzo. Dwie czwórki, bo wiecie, dziewczyny są dwie i żeby nie było tam kto dmucha.
Więc taki mamy torcik w tym roku. A w środku jest tęczowy, także pokażemy Wam zaraz. Zobaczymy, czy dziewczyny już są.
Jeszcze.
I kawałek sto lat. A jeszcze bym sobie zdjęcie chciała tego tortu zrobić.
Dobrze.
Tak.
Można zaczynać, zatem otwieram nasz program już.
Dobra.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, żyją, żyją nam.
Niech
Niech żyją nam.
A kto?
A kto?
Lila.
Nela i Lila.
Chodźcie dmuchać.
Brawo!
Jedna jedną świeczkę, druga drugą świeczkę. Chodźcie na dół. Chodź, chodź, zgrywusie na dół.
Chodź, Zdyś.
Niech im gwiazdka. Chodź, Nela.
Pomyślności nigdy nie zagaśnie.
Chodź, chodź tutaj. No.
Brawo!
Super.
Siadajcie, dziewczyny.
Super.
To jest wasze miejsce.